Wiecie, bo kliknąłem, o. Bo ta broń jest spoko. I w ogóle fajnie, że jest Energy Recharge, ale tak jak dostaliśmy, wiecie, wcześniej dostaliśmy z eventu dostaliśmy wcześniej tę broń. I ona jest ok. W sensie nie jest jakaś OP. Nie jest jakaś OP ta broń, ale jak na free to playkę jest ok. Jakiś Energy Recharge i fajne buffy, bo to są obrażenia, to jest procent zwiększenia obrażeń po prostu, że dostajecie 16% więcej obrażeń z normal i charge ataków. I to jest spoko. A nagle dostajemy Claymora, który wiadomo, Energy Recharge spoko, to tam zawsze troszeczkę, ale nagle dostajemy Claymora, który po prostu daje nam 48% ataku. I jak macie full questy Meluzinów zrobione, to są te cztery naklejki, co nie? Że tutaj są dwie i tutaj też są dwie. I to jest takie, no i wtedy ten miecz ma te dodatkowe efekty i on po prostu tak miga tymi naklejkami i tak dalej. Choć jest jeszcze, sorry, jest jeszcze jedna naklejka, poprawka. To jest 5. Tylko Dori nie chce pokazać. Weźmy to na razie na nawie. Sumę, albo. Bo jest jeszcze naklejka z śrubką, gdzie się zbiera te 7 śrubek dla kogoś. To jest jeszcze jedna poprawka. To jest 5. No, ale ta broń, kurde, nie wiem. Oczekiwałem czegoś więcej. Oczekiwałem czegoś więcej po tej broni. Wiadomo, no free to play w ogóle, no żadna free to play broń, którą rozdali, nie była dobra. Jedyne co to nie wiem, jak macie Kuki Shinobu, no to kurde jest parasolka z eventu. Wydawało mi się, że 6 jest tych naklejek. No właśnie są jeszcze tego, są takie gwiazdki, ale one są od początku na tej broni chyba. I normalnie jest tego, bo chodzi o to, że ja nie mam parasolki. No, ale parasolka była jedna z takich dobrych. Ale no wiadomo, no parasolkę możesz sobie zastąpić, o Boże, Iron Stingem sobie możesz parasolkę zastąpić i różnica będzie mała. Te bronie jakoś tak, nie wiem. Mogliby zrobić, wiecie co? Mogliby z tego zrobić takiego dekacza, ale w innej formie. I mogliby zrobić z tej broni tak, że masz Energy Recharge, ok. Masz 24 ataku. I mogli, wiecie co by zrobić? Jak zrobisz questy Meluzinów, to nie masz dodatkowych 24% ataku, tylko masz na przykład, nie wiem, 24% crit rate'a.
Na przykład. I base attack mogliby obniżyć. Mogliby, nie wiem, cokolwiek dać tutaj. Crit rate, crit damage. Mogliby to dać na przykład tutaj. No wiadomo, no 24 crit rate'a to trochę OP. Ale no kurde, czy OP nie są inne bronie? No to jest tak, wiecie. A jednak te questy z Meluzinami, no to trwa łącznie dużo. No bo ile to jest, kurde? To jest z 30, no nie, 30 godzin nie, ale nie skipując dialogów, no minimum 20 godzin poświęcisz na to. A czy przypadkiem około 20 godzin nie poświęcasz na wyłowienie całego dekacza? No wiadomo, więcej, no bo to się rozkłada na parę dni, bo nie każdy może chodzić po tych. Bo dekacz też jest darmowy i to porównuję trochę do darmowych broni, tylko wiadomo, ona jest limitowana z eventu. Broń ogólnie mega ładna. Mega ładna, fajne są te naklejki, śmieszna, całkiem fajna broń. I tak jak na przykład był Wrotek i dali tę broń, to jak ktoś nie ma żadnej broni, a chciał Wrotka, to to jest okej broń na niego. Zawsze coś. A jak ktoś ma Nawię i daje tego Claymora, no to będzie jakiś żart moim zdaniem. Bo nowy gracz no nie zrobi tych questów Meluzinów od tak. Ja mam takie przynajmniej wrażenie. Więc wiecie, w porównaniu do poprzedniej broni, którą jest to. Ja tego nie zbudowałem, bo ja na Wrotka już miałem przygotowane bronie, plus no ja katalystów trochę mam na koncie. Bo mamy tego Witsita, mam Atlasa, mam jeszcze Weapon Scaramouche'a. Meluziny robi się łatwiej niż Aranary? No tak, ale i tak to jest, wiesz, poświęcenie czasu na to, co nie? Więc ja bym bardziej chciał, że za poświęcony czas dostajemy coś więcej niż 24% ataku. Skończyłem w zeszłym roku dopiero. Ja przed premierą Fontaine skończyłem Aranary i zostały mi jeszcze tylko 4 do znalezienia na mapie, ale tak jakoś mi się nie śpieszy z tym. No, ale questy z Aranarami mam pokończone. Bo obiecałem sobie, że przed Fontaine zrobię wszystkie questy, jakie są w Genshinie. I zrobiłem. No a teraz mam kolejną sobie obietnicę, że przed Natlanem dokończę sobie te regiony. Żeby wszystko pomaksować.
Ja nie wspominam o tych do znalezienia. Skrzynia od Aranarów jest generalnie tutaj gdzieś. Jak dobrze pamiętam. Chyba? Czekaj, to jest ta góra? Albo ta, albo ta. Ale chyba tutaj, albo tutaj. Albo to jest we wnętrzu tej góry, albo we wnętrzu tej. Coś z tych dwóch. Coś w tym stylu. Ojejciu. Nie wiem, kurde, nie wiem, jak mam tak ocenić tę broń pod kątem fanu 10 na 10 albo 11 na 10. Design ma prześliczne, animacje w ogóle też ma prześliczne. Nie wiem, czy była broń w Genshinie, która ma takie animacje, jak po prostu masz ją wyciągniętą, co nie? Zaraz powiem coś o banerze Yoimiyi, bo też kurde trochę patrzę na to i trochę jestem wkurzony. Fajne to jest. Że lecą sobie jakieś takie pierdółki. No nie wiem, moim zdaniem cute. Ale no, pod kątem brania tej broni na kogoś to nie wiem. Jak na szybko, tak jak wiecie, zrobiliśmy... Zaraz sobie przejdziemy do Yoimiyi. Zrobimy taką powtórkę, tak jak z tą książką z eventu, czat. Zrobimy sobie powtórkę tak jak z tą książką z eventu. Claymory. Tak jak wtedy. Na katalystach sprawdziliśmy, na kogo może to być dobre. Na Claymory. Wiadomo, Nawia na upartego tak, ale masz problem z krytami. Ale to samo było z poprzednią bronią, czyli z tą książką. <clears throat> Więc to jest takie, wiecie, Claymory skalujące się z atakiem. No i prawda jest taka, że w sumie każdy tego użyje poza Kawechem. No dobra, i to jeszcze nie użyje. No to i to, i Kawech odpadają. No ale się łapie, no bo ona defa, no i to w sumie też się łapie, no bo zamienia defa na tego. No Sayu to coś innego. Dobra, po kolei. Razor. Nie masz Razora? Nie mam. Cześć stary, cześć. Dalej nie mam Razora. Nie mam Razora do dziś na koncie. Ja do Awyszki kiedyś Dilukowi dam. No, do Diluka też spoko. Do Razora nie wiem. Cześć, Aki, dzięki bardzo za przesyłkę. Aki kochany, pozdrawiam Akiego. Przywiózł mi energolka. Dobra, wracamy tak na szybko. Do Razora. Nie wydaje mi się, żeby to by było dobre. Jakby na Razora jest fizyczna broń z Dragon Spine'a i można sobie grać pod Physicala. Można grać Armageddon Razora, który jest śmieszny, albo Elemental Mastery Razora, który ma tego. Tam jakąś broń pod Elemental Mastery. Czekajcie, Akiego muszę pozdrowić. Aki!
Masz pozdrowienia od starego! <laughs> Ojeju, kocham, kurde. No, dalej, Beidou. To może być dobre na Beidou, bo Beidou potrzebuje trochę Energy Recharge'u.
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
Składacie ją pod emblema, więc i tak to się przeskaluje na trochę obrażeń. Pozdrów jeszcze ode mnie też? Masz pozdrowienia od czatu! No, już uznajmy, że od wszystkich, dobrze? Elemental Mastery Razor z Nahidą? No.
Popierdolisz.
Masz pozdrowienia od starego, masz pozdrowienia od Darii i tak dalej. Możesz coś powiedzieć.
Też pozdrawiam.
Ani... No i widzicie, też pozdrawiam. <laughs>
Albo nie. Jak dacie pieniądze, to wtedy pozdrawiam.
Ja. I tak już was pozdrowił.
<laughs>
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
Ja pierdzielę. Dobra.
Mogę ci przy... Duke, masz tą Duke'a, weź Duke.
Rozmawiam na temat nowej broni.
O tej sikierze?
No nie, nie o siekierze.
Jest, jak jest, masz sikierę, to jesteś jebanym berserkerem.
Patrz, jak masz, patrz, ja ci pokażę, będzie przerywnik normalnie.
Aha.
Masz taki mieczyk.
Aha. 40. O!
I ten mieczyk ma takie efekty śmieszne.
Zabij, uderz nim.
No, nie widzisz, że ten?
A, ej, zajebiste to jest!
No.
Ej, fajne takie.
Ale musisz zmarnować 20 godzin na robienie questu.
To nie chcę.
Ale że idol nie pozdrawia, żałosne dwulicowe, no.
Tak, nie no przecież pozdrowiłem. Co wy chcecie?
To powiedz jeszcze raz i możesz znikać.
Pozdrawiam was, drodzy widzowie. Pokaż sobie.
No normalnie.
Animację bicia, czemu to...
Nie, animację ma normalną, chodzi po prostu o to, że efekt jak masz.
Mhm, dobra. Zajebiste. To mógłby być inny kolor.
Tak, no. Dobra, czat, wracamy do przerywnika. Claymory. Na Razora odpada, bo są trzy różne inne opcje. To jest moje zdanie. Na Razora to odpada. Dacie pod Physicala, dacie pod Elemental Mastery z Nahidą, dacie jakiegoś Armageddon Razora albo tego Physicala już faktycznie czy coś. Na upartego, no to co innego dacie. A Wolf's Gravestone i tak. Na Beidou to może być dobre, moim zdaniem, bo na Beidou rzucacie emblema i ona głównie z tego ulta ma pizgać.
If you ever want to trade tactics, I'm always ready.
Dużo ataku się przyda, Energy Recharge się przyda. Więc na Beidou ta broń może być dobra. Na Noelle raczej nie, bo potrzeba samoobrażenia. Na Chongyunie?
Może być w teorii, jak ktoś gra na przykład czterogwiazdkowymi postaciami, albo ogólnie jak ktoś na przykład Chongyunem gra, to ta broń może być spoko. I mi się wydaje, że ona finalnie wyląduje chyba na moim Chongyunie. I sobie zagramy jakiś national team do Chongyuna, bo on dostanie bardzo dużo ataku, Chongyun. Dostanie, kurde, tego Energy Recharge do ulta i będzie spoko generalnie. Możemy nawet spróbować potem jakimiś tymi czwórkami Abyssa czy coś. Na Dilucu wydaje mi się to kompletnym bezsensem, ta broń z Meluzinów, bo Diluc nie potrzebuje Energy Recharge'a, on ma co chwilę ulta i na cholerę mu pakować więcej. To może zostawmy w spokoju. Eula. No ona ma bronie fizyczne, więc nie ma co kombinować. No ta broń na pewno nie jest spoko. Choć w teorii no trochę recharge'u do tego, ale i tak gra się baterię do niej jakąś. Dobra, znikam znowu w ciemność do drugie. No. A co ty chcesz od Xinyan? Design ma ładny, ale ta postać jest do zmiany kompletnie, mimo że nie mogą. Ja nie wiem, kurde, kto wymyślił, że ona z ulta bije pół pyro, pół physical. Na C6 się, kurde, z defem nagle skaluje. Ja nie rozumiem. Postać super. Postać jest super, ale naprawdę nie wiem, co za design się spierdzielił z nią. Do Sayu to raczej odpadnie, wydaje mi się. Sayu z ataku za bardzo nie tego. Na ulcie zawsze krytuje. No ta. Do Ito raczej nie. Do Dori. No raczej wolimy jakiegoś Favoniusa albo Debela. No, Sayu głównie Elemental Mastery potrzebuje, to prawda. Albo jakiś Energy Recharge, żeby miała ulta, co nie? Tarcza skaluje się z defem, a sama jest pod atak i DPS-a, więc słabo. No. Problem jest z tą Xinyan. Ja ją bardzo lubię, ale no. No kurde, jak oni zrobili takie rzeczy. No Sayu też się nie skaluje z atakiem, a jak macie C6, no to ona z Elemental Master się skaluje bardzo mocno. Dehya. To może być na Deję, ale kryty weźcie, wyrównajcie. To jest ciężkie właśnie, że wyrównać kryty. Bo Energy Recharge się przyda, bo emblema się gra na Dei. Dacie jej tę broń, macie dużo Energy Recharge'u, macie bardzo dużo base ataku, macie atak. Z Elemental Mastery też, ale z atakiem też. No widzę, widzę. No tak, ale z tym atakiem to tak wiesz. Ona ma bardziej, wiesz, ja o Sayu mówię bardziej w kwestii C6, co nie?
Głównie tu się rozchodzi o Elemental Mastery i ten atak nie aż tak. Sayu z ataku ma leczenie. No tak, ale na C6 to trochę inaczej wygląda. Choć tak ona leczy dużo, więc. Szkoda, że to nie miecz, to Jean by przygarnęła. Na Deję może być. Kaveh odpada, bo Kaveh, kurde. Nie wiem, kurde. Ja mam do Kaveha problem. Ja do Kaveha mam problem. Mimo że go bardzo lubię, to ja mam do niego osobiście problem. Że coś poszło nie tak w designie. Do Fremineta? No raczej nie, wolelibyśmy chyba broń na fizykala. No i do Navi to jest takie, do Navi to jest zapchaj dziurę. Tak samo jak ta książka z poprzedniego eventu jest zapchaj dziurą do Wrotka. Nie wiem, no wydaje mi się, że Beidou, Chongyun i Dehya to są takie trzy postacie, które na 100% w pełni skorzystają z tej broni. Ta trójka, co nie? Navia od biedy, co nie? Jak ktoś nie ma żadnej broni na Nawie, to może być. Ale Beidou, Chongyun i Dehya wydaje mi się, że to są trzy postacie, które chyba najbardziej skorzystają z tą bronią. Myślisz, że Aquila Favonia będzie pasować na Bennetta? Czyli ogólnie to jest broń dla tego, to jest broń ogólnie dla Bennetta, co nie? Taka w teorii, co nie? Bo base atak duży, a Bennett buffuje od ataku base'owego, co nie? Więc dlatego im wyższa broń z base atakiem, tym większego buffa daje Bennett. I w teorii jak masz duży energy recharge na Bennecie, to Favoniusa wymieniasz na Favonię i on wtedy mocniej buffuje. Ale ja jestem zdania, że Favonius Sword jest lepszy na Bennecie, bo ładowanie party całego. I jakoś tak nie wiem. Z jednej strony duży buff, z drugiej strony kurde ładowanie całego party. Ale tak wracając. No mówię, no Dehya, Beidou i Chongyun mi się wydaje, tylko na te trzy postacie ten Claymore. Ładnie wygląda, ja sobie go zostawię na Dori i potem sobie go przerzucę na Chongyuna. I mniej więcej tyle.